Pierwszy raz udział bierzecie w rajdzie?
W sumie drugi.
Debiut?
Drugi raz, tak.
Drugi? A gdzie był pierwszy raz?
Pierwszy był tam na wulkanach.
Jak wrażenia w ogóle?
Nie, no świetna zabawa.
Świetna?
Świetna zabawa jest kapitalna.
To mniej stresu i więcej przyjemności.
Tylko żeby to jeszcze było bezcześnie.
<laughs> Powodzenia.
Dobra.
A czego szukacie, dziewczyny?
Tego cuda.
Nie wiecie, czego szukacie?
Znaczku!
Znaczku? A jakiego znaczka?
Znaczka! Takiego, takiego. Gdzie go możemy znaleźć?
Hejka.
A jak to jest, że wy sobie siedzicie w ciepłym samochodzie, a druga połówka chodzi i szuka zagadek?
No, ktoś musi pochodzić, poszukać, a ktoś musi się zająć obrazkiem.
Ale ewidentnie potrzebuje pomocy, bo chodzi, chodzi, szuka i nie znajduje.
Jedni szukają jeszcze w internecie, także działamy razem.
<laughs> Współpraca jest.
<laughs> Wbrew pozorom.
Pierwszy raz udało wam się mnie zrobić totalnie, porobić i straciłam chyba z pół godziny dobre na pewno.
Ale podtrzymasz status.
No mam nadzieję.
Tak?
Cały czas jeszcze na to liczę, że z tego parobka wrócę na ten tron, ale zobaczymy.
Dobrze. Rozwód po raz który?
O, no ile mamy już tych edycji?
50. No właśnie.
Nie, to jest ostatni wspólny ręki.
Już się pogubiłam. Zawsze tak mówisz.
Nie wolno. Ale generalnie trafiliście pod dobry kościół?
Rutyna nas... Znaczy generalnie to kratki nam się posypały, rutyna nas zgubiła i jesteśmy po prostu pod wrażeniem swojej...
Jeszcze do kościoła odpowiedniego? Ktoś genialnie wymyślił to.
Tak. No.
No ładnie. I co, trudno znaleźć te miejsca?
Nie, tragedii nie ma. Najgorzej się na trasie zgubić.
Kasia, ile masz zagadek z rynku? A pogodziliście się już?
Nie.
<laughs> A pokażcie tą zagadkę. Trudna.
Trudno. Trudno się wylosowało.
A jesteście głodni?
Ostatnia zagadka. Tak.
To dobrze, bo na mecie czeka coś ciepłego na was. Więc zapraszamy na metę.
To dobrze, to dobrze.
I dzisiaj dokończyliście w całości.
Tak, udało się.
Dobrze. To następnym razem już na pewno wymiecicie totalnie.
Tak.
<laughs>